Hej, hej, tu ja i witam was w kolejnym odcinku. Dobra. Na dzisiejszy odcinek mam plan dokończenie tamtego pokoju? Tak, to można tak to nazwać. Nie będę wam przynudzać. Od razu się rozpoczniemy. No i zrobię speeda po prostu. Przyspieszę, żeby się nie nudziło. A jak dobuduję dach i tutaj ścianę najwyżej albo tu. Najwyżej usłyszymy się ponownie, bo raczej tak będzie. Czemu by nie, jak to mówię. Dobra, materiały mam gotowe. A, nie mam aż takich gotowych, dobra. Jeszcze chwila. Chociaż, że mogłem już crafting na miejscu zrobić. A jak już biegnę. Możecie mi napisać w komentarzu, co byście chcieli w kolejnym odcinku zobaczyć. Dobra. Przeróbmy to na tyle desek. Tyle. Dobra, jeszcze trochę tego. I tyle. No i dobra. Mamy materiały gotowe. Teraz się szybciutko przejdziemy. No i co?
No i co? Ostatni klocek tutaj wystarczy, że szkło chyba dam, albo deski. No prędzej szkło. Dobra. W ogóle. Tak? Ty mnie widzisz, ja cię też widzę. Wróciliście? Jeśli ktoś nie oglądał wcześniej odcinków, to miałem małą bitkę z nimi. Dobra, tam mają swój domek, czy jak to tam się zwie. Nie chce mi się go zabijać, żebym nie mieć tego rajdu. Dobra. Jeszcze sobie tutaj szkło wstawimy. Chwilę, jak się wstawia? Dobra, czyli tutaj. Okej. No i wstawimy sobie szkło, będzie można powoli kończyć. Przyda się ściąć drewno. No to szybko jeszcze polecimy po deski, bo ja nie mam ochoty trochę tego przedłużać. No więcej was nie było. No to szybko do łóżka, bo mi się nie chce z nimi zbić jeszcze. Dobra. Jest na kotlecika. Szybko tutaj zetnijmy jedno drzewko. Okej. Po pierwsze ty, wynocha. A po drugie, jej. Okej. No dobra, koza. Koza, posuń się. Dobra. Szybko do craftingu. Tu. Na deski. Na deski. I 4 schodki chyba starczą. Zaraz się zobaczę. A tu jeszcze jest dirt. No to od razu się go pozbędę. Tu, tu. No i brakuje mi ostatniego. Zobaczę, czy coś w skrzynkach mam. Jest akurat jeden. Dobra.
Plany na kolejny odcinek wyglądają, że tutaj prawdopodobnie też zrobimy speed build, <laughs> no szybkie budowanie, tutaj most. I chciałem jeszcze w tym odcinku użyć tego moda replay. Nie udało mi się, a trochę czasu nie miałem, żeby tak się z tym długo bawić. Dobra. To co? Wszystko pięknie równo jest. Zobaczymy, jak to w środku wygląda. No. Kolejna piękna budowla. Pozbądźmy się tylko śniegu ze środka. Okej, zróbmy pochodnie. No i postawmy je tu. I tutaj chyba... Dobra, wstawmy tak. Okej, tu, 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 tu. No właśnie widzę, że tu jest coś nierówno. A czemu tuż to jest nierówno? Przyjrzyjmy się. A dobra, źle postawione to tak, tak, tak. Dobra. No i piękna budowla jest zrobiona. Zobaczymy, jak to wygląda z drugiego końca. Końca? No nie końca. A nie wiem, dobra, to tutaj dokończymy kolejny. No takie coś. No i dobra, szybko wejdźmy. No i co, prezentuje się całkiem dobrze. Też nie widać z tej strony. Nie, prezentuje się tak samo, tylko trochę mniejsza. No to co, w kolejnym odcinku tam zrobimy. I jeszcze tutaj most. A najwyżej coś się pomiędzy zrobi. No to cześć. No to tak, no to byłem ja i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.